Cześć, z tej strony Mateusz Boglubow z serwisu devmentor.pl. Dziś mój gość będzie opowiadał o tym, jak zostać programistą. Dominiku, dziękuję, że przyjąłeś moje zaproszenie na rozmowę.
Cześć, dziękuję także.
Może powiedziałbyś mi troszkę więcej o sobie, jak wyglądały Twoje początki związane z nauką programowania?
No, jestem 32-letnim mężczyzną. Aktualnie przebywam w Holandii i wracam do Polski otwierać swoją firmę programistyczną. A moje początki programowania sięgają już czasów, można powiedzieć, gimnazjum, gdzie pierwszy raz w życiu w czasopiśmie CD Action kupiłem płytę, na którym był program do tworzenia własnych gier. I w tym momencie pierwszy raz w życiu spotkałem się z jakiegoś rodzaju programowaniem. A teraz, dokładnie 3 lata temu, w styczniu, postanowiłem sobie zrobić coś ciekawego w życiu i stwierdziłem, że okej, od dzisiaj się zaczynam uczyć programowania i poświęciłem 7 miesięcy do tego momentu, jak dostałem swoją pierwszą pracę. Więc takie początki moje były około 2,5 roku temu.
Okej. A pamiętasz taki jeden element, który Cię skłonił ku programowaniu? Coś Ci się spodobało? Nie wiem, były jakieś przykłady w tym czasopiśmie, o którym wspominałeś, czy coś innego Cię spowodowało, że właśnie zacząłeś się tym interesować?
Dokładnie pamiętam ten motyw, ponieważ pracowałem na magazynie i bardzo mnie denerwowało to, że w życiu robię proste rzeczy i powtarzalne. A mój kolega, który już był programistą, zaczął mi mówić, jak wygląda jego praca i z jakimi ciekawymi problemami się styka na co dzień. I postanowiłem zrobić coś, żeby zacząć się rozwijać i być tak jakby inteligentniejszą osobą, dostawać większe pieniądze za większe umiejętności, które mogę dostarczyć pracodawcy. No i to było takim motywatorem, po prostu rozwój osobisty.
Okej. Wiem, że tutaj w zasadzie też trochę wspomniałeś, że był moment, w którym właśnie postanowiłeś coś zmienić i nauczyć się tego programowania. Wiem, że byłeś na kursie typu bootcamp, na którym się spotkaliśmy, ale przed właśnie tym kursem uczyłeś się programowania. Jakbyś mógł powiedzieć, jakim twoim zdaniem popełniałeś błędy z perspektywy czasu?
No przed bootcampem, na który uczestniczyłem, to uczyłem się samemu z internetu, z różnego rodzaju forów internetowych, z jakichś kursów. No i można powiedzieć, że nauka samemu jest ciężka, ponieważ <clears throat> nie wiadomo, co należy tak naprawdę zrobić, jakie kroki podjąć od A do Z, żeby uzyskać końcowy efekt, nie?
Mhm. A co było takim właśnie największym problemem dla Ciebie? No bo sama nauka, wynajdywanie materiałów, ale może coś więcej, jakiś taki problem, który teraz z perspektywy czasu możesz nam naświetlić.
Okej, to już wchodzi mi jedna taka myśl do głowy. Na przykład uczyłem się na rozwiązywać jakiegoś rodzaju problem, powiedzmy, z tablicami i dochodziłem do takiego punktu, gdzie moja wiedza się kończyła i nie wiedziałem, co dalej zrobić. No i brakowało mi takiego doświadczenia, że można szukać rozwiązania na Stack Overflow, że można się popytać innych ludzi na internecie, czy być w jakimś środowisku, które mi może pomóc. I to było takim, powiedzmy, największym problemem, że czasami siedziałem 3 godziny, 2 dni w jednym miejscu, z jednym problemem, który przy pomocy jakiejś osoby bardziej doświadczonej mógłbym przeskoczyć od razu. Więc taka ściana w trakcie nauki, rozwiązywanie pewnego rodzaju rzeczy i niemożność tak jakby przejścia kroku dalej. Więc to było takim dużym problemem.
To był taki moment najtrudniejszy, w sensie, że to było coś, co Cię demotywowało, czy były jeszcze jakieś inne elementy, które powodowały, że miałeś dość programowania?
Znaczy to nie demotywowało mnie, a wręcz motywowało, ponieważ jestem taką osobą, którą jak się podstawi przed problemem, to znajdzie 10 tysięcy sposobów, żeby go rozwiązać i rozwikłać. Tylko odpowiednia ilość czasu, jaką musiałem na to poświęcić, tak, moje wysiłki były bardzo duże, tak? I to było takim problemem w rozwoju moim, więc to też się tak pokrótce przyczyniło do tego, abym stwierdził, że okej, trzeba jednak wziąć się za to na poważnie i skorzystać z jakiejś pomocy.
Mhm. No właśnie, i tutaj przechodzimy do tego pytania, które chciałem Ci zadać odnośnie <clears throat> tego motywatora, który spowodował, że postanowiłeś, jak wspomniałeś, na poważnie do tego podejść i zainwestować w naukę programowania. Co to było? Jesteś w stanie powiedzieć, gdzie był ten najważniejszy element, który powiedział, ok, no w końcu muszę się za to zabrać, bo inaczej no nigdy nie skończę tej nauki programowania, bo jednak w programowaniu jest tak, że co roku coś się zmienia, a jeżeli ty tracisz czas na naukę, powiedzmy poświęcasz 2 lata na tą naukę, no to powoduje to to, że za każdym razem musisz jeszcze się douczyć czegoś i <laughs> końca nie widać tej nauki.
Tak, dokładnie sobie poczułem w tym momencie ten sam stan, w którym byłem te 2 lata temu, że właśnie doszedłem do takiego momentu, gdzie wiedziałem już na tyle dużo o programowaniu, tak, wiedziałem już ogrom wiedzy miałem, ogrom umiejętności, ale nie wiedziałem, co dalej. To taki motyw był w moim życiu, że stwierdziłem, że jeżeli nie zrobię czegoś teraz od razu i nie zainwestuję tak jakby pieniędzy w swój rozwój, to to przeprogramowanie może trwać nawet i kolejne pół roku, czy rok, albo nawet i dwa. Więc taka Możliwość jak najszybszego wejścia w tą branżę IT, jak najszybszego zaczęcia pracy, nawet i za jakieś małe pieniądze, ale z możliwością nauki dalszej, po prostu bycia już takim programistą, to bardzo mnie motywowało właśnie do tego, żeby podjąć drastyczne i konkretne kroki.
Mhm. Okej, no to w takim razie podjąłeś te kroki. To powiedz, jak wyglądał w ogóle proces poszukiwania pracy u Ciebie? Może też już od razu byś nam zdradził jakieś rady odnośnie poszukiwania tej pracy. No i jak to w ogóle wyglądało? Jak cały proces rekrutacji wyglądał u Ciebie?
No, ja po ukończeniu bootcampu wróciłem od razu do Holandii i tutaj od pierwszego dnia zacząłem wysyłać swoje CV. No i do tego procesu podeszłem, tak jakby podszedłem statystycznie, że wiedząc, że ilość wysłanych CV musi później skonwertować na ilość umówionych spotkań, aż w końcu na domknięcie dealu, na dostanie swojej pierwszej pracy. I postanowiłem po prostu wysyłać do wszystkich firm w okolicy w okręgu 50 km po prostu swoje CV, że cześć, jestem Dominik, interesuję się programowaniem, od zawsze pasjonowałem się tym i tym, ukończyłem taki i taki kurs i chciałbym zacząć pracę, rozwijać się, jakiegoś rodzaju staż dostać. Wysłałem właśnie 50 CV i zostałem zaproszony na 3 spotkania rekrutacyjne. I na tych 3 spotkaniach rekrutacyjnych dowiedziałem się, czego pracodawcy oczekują, porozmawialiśmy sobie, jakie są możliwości i z jednego tego spotkania dostałem swój pierwszy kontrakt.
Mhm. Czyli wynika, że 33% mamy, tak? <laughs> Wyszło, że wystarczy pójść na 3 spotkania, na jednym się udało ugrać właśnie pracę, więc no, całkiem dobry wynik, więc nie można się tutaj zrażać, jeśli chodzi o ilość wysyłanych CV, bo często też się spotykam z tym, że wysłałem 10 CV, nie miałem żadnej odpowiedzi, no to już nie szukam, zraziłem się. To mówisz, że takie podejście jest złe i nie można się poddawać, tak?
Bądźmy realistami i mocno stąpajmy po ziemi, tak? No bo ja byłem przygotowany na to, żeby wysłać nawet i 300 CV, tak? To było już można powiedzieć szczęście, że po 50 udało się złapać pracę, więc ja byłem przygotowany na to, że trzeba będzie powtarzać ciągle tak iteracyjnie swoje CV, uczyć się, a nawet gdybym po wysłaniu 300 propozycji współpracy z jakąkolwiek firmą nie dostał się, to dostałem bardzo ogromny feedback od tych pracodawców. Dowiedziałem się, co one potrzebują, czego jeszcze się muszę douczyć i wtedy nawet gdybym się nauczył przez następne 3 miesiące, pół roku tego, co oni potrzebują, to jeszcze raz bym zapukał do nich na skrzynkę mailową i powiedział: słuchajcie, cześć, jestem Dominik, pamiętacie, jak pół roku temu wam wysłałem swoje CV, bardzo mi zależy na państwa firmie i nauczyłem się tego dokładnie, co potrzebowaliście. I co sądzicie o tym, żebyśmy się teraz spotkali, porozmawiali, zobaczcie, jakim jestem człowiekiem, osobą, która chce wystartować w tej branży No i zacząć wspólną współpracę.
Mhm. A jeśli chodzi o samo wysyłanie CV, to robiłeś to tak automatycznie, w sensie, że do wszystkich to samo i tak dalej, czy raczej starałeś się to personalizować jakoś?
Znaczy mój plan był taki, że robiłem to z tygodniowymi iteracjami. W pierwszym tygodniu na przykład wybierałem najlepsze firmy, do których chciałbym się dostać, czytałem bardzo dużo na ich temat i wysyłałem bardziej spersonalizowane maile, na przykład, że o, widzę tutaj, że zajmujecie się czymś takim i takim, robicie strony internetowe, aplikacje webowe, ja także się tym interesuję, widzę, że macie jakiś fajny projekt i tutaj jest moja kandydatura i już jakaś tam standardowa formułka, ale starałem się raczej personalizować tego maila, żeby osoba czytająca to miała takie wrażenie, że ja jestem osobą, która naprawdę chce się dostać do tej firmy, a nie tylko puka i rozsyła na ślepo, rzuca makaronem o ścianie, może gdzieś się trafi, tak? I następnie, jeżeli dostawałem odpowiedzi od takich osób, to dostawałem najczęściej nie, że jesteś za mało doświadczoną osobą, że szukamy kogoś bardziej doświadczonego albo nie szukamy, a wręcz czasami był to mail w taki sposób, że jakby powiedzieć komuś spier, <laughs> żebym się tylko ucieszył na myśl o zbliżającej się podróży, tak?
Mhm. <laughs>
O, więc wystarczyło po prostu zaplanować sobie takie tygodniowe iteracje i z tego, co kojarzę, to już właśnie w trzecim tygodniu udało mi się pójść na pierwsze spotkanie.
Mhm, okej. To myślę, że to jest taka ważna informacja właśnie dla osób, które poszukują pracy, żeby starać się wyróżnić i pokazać, że chcemy. Jeżeli będziemy po prostu wysyłać CV do wszystkich takie samo, to ono po prostu przepadnie w tych wszystkich innych CV, które pracodawcy otrzymują. Więc to pamiętajcie, nie róbcie przypadkiem czegoś takiego, że piszecie jednego maila, wrzucacie wszystkie <laughs> możliwe firmy do listy mailingowej i po prostu je rozsyłacie, bo to raczej nie działa i w ten sposób raczej nigdzie nie zajdziecie. Tak, Dominiku?
Tak, a nawet trzeba się po tygodniu przypomnieć, bo wysłałem także CV i od firmy nie dostałem żadnej odpowiedzi, więc tak jakby follow-up nastąpił, że hej, wysłałem ci tydzień temu CV, czy dostarłeś go na skrzynkę mailową? No i jeszcze 50% odpowiedzi uzyskiwałem, że no słuchaj, ale w tym momencie nie poszukujemy juniora, czy tam nie poszukujemy stażysty, więc bardzo ważną rzeczą jest, żeby się przypominać, że nie tylko raz wyślemy maila, ale za tydzień, jeżeli nie dostaliśmy jakiejkolwiek odpowiedzi, to przypomnieć się, ej, słuchaj, wysłałem ci CV, co jest grane, tak? Co masz mi do powiedzenia.
Mhm. Myślę, że to jest też takie, może to być pierwszy sposób sprawdzenia takiej osoby, czy chce w ogóle u nas pracować, a nie odpiszemy mu, sprawdzimy, czy się przypomni. I wtedy dopiero zajrzymy do jego CV.
A poza tym w tym CV za dużo też nie było, można powiedzieć, pracy związanej z IT, więc trzeba było w jakiś sposób też pokazać, że jest się taką osobą, w którą firma może i jest w stanie zainwestować.
No bo jak ja się dostałem do swojej pracy, to menadżer mi powiedział, że słuchaj Dominik, ja widzę, że tutaj nie masz bogatego doświadczenia związane z tą branżą, ale widzimy w tobie potencjał, widzimy, że się starasz, widzimy, że jesteś pozytywnie zakręconą osobą i właśnie takie osoby, które naukę w DNA swoim mają, widzimy u siebie w firmie, nie? Więc to także pomogło bardzo dostać swoją pracę.
Czyli nie tylko umiejętności techniczne, ale też miękkie są bardzo istotne i warto je pokazywać i w ten sposób można się też pokazać.
Tak, myślę, że aktualnie to jedne z kluczowych tak jakby wartości czy kompetencji programistów to będą kompetencje miękkie, że jednak twarde skille fajnie jest mieć, ale jeżeli chodzi o pracę, współpracę z grupą, praca programisty polega na głównie także pracy w grupie. Trzeba czasami porozmawiać z designerem, czasami z jakimś backend developerem, z DevOpsem, więc bardzo duży też nacisk pracodawcy kładą na umiejętności miękkie, które są jak najbardziej potrzebne.
Okej, to też tak fajnie nawiązaliśmy do następnego pytania mojego, no bo masz już 2 lata doświadczenia w pracy. Ciekawy jestem, jak zmieniła się Twoja perspektywa związana z branżą IT, porównując czas, kiedy jeszcze nie byłeś jej częścią, kiedy zaczynałeś.
Okej, to zanim wszedłem do branży IT, wydawało mi się, że jest to taka kraina mlekiem i miodem płynąca, tak? Spoglądałem jakby do jeziora i widziałem tylko jakieś 20-30 centymetrów tego, co tam jest. Te najpiękniejsze środowe czwartki, znaczy te najpiękniejsze owocowe czwartki, karnety, kina, stoliki do gry w piłkarzyki. Więc widziałem tylko taką malutką część tej branży. A potem jak wskoczyłem do tego sektora, to zauważyłem, jak bardzo poszerzony jest to właśnie obraz czy wizja życia, będąc programistą. Ponieważ wcześniej nie wyobrażałem sobie pracy, w której wybieram sobie sam godziny, kiedy chcę pracować. Pracując na przykład na magazynie, miałem co do sekundy odbijać się na zegarku, że przyszedłem do pracy na 8, wychodzę o 16, a tutaj na start dostaję możliwość decydowania o swoim rytmie pracy. Jeżeli jestem nocnym markiem albo rannym ptaszkiem, to mogę sobie zacząć pracę o godzinie 6, popracować 8 godzin i zakończyć. Jeżeli w jednym dniu się czuję dobrze, to mogę pracować nawet i 14 godzin, a mojego pracodawcę najmniej obchodzi, kiedy robię tą pracę, ale odpowiada mu to, że dostarczam efekty tej pracy i w ciągu jednego tygodnia wypracuję 40 godzin. A czy to będzie praca zdalna z domu, która w czasie COVID-u akurat była dość częstą rzeczą, to mogłem pracować 3 dni z domu, 2 dni w biurze, więc to jest takie wow, jeżeli się wchodzi w branżę IT, że taka możliwość pracy wtedy, kiedy mamy ochotę, wtedy, kiedy chcemy.
Mhm. A czy tak miałeś od samego początku, czy dopiero po jakimś czasie, jak już zdobyłeś to doświadczenie?
Znaczy, praca zdalna była spowodowana tym, że akurat było taki lockdown, że nas pozamykali od COVID-u, ale też jeżeli miałem coś do załatwienia ważnego, to pracodawca nie miał nic przeciwko, żebym sobie popracował jeden dzień w domu przed komputerem i dowoził po prostu efekty pracy, tak? Aczkolwiek ze swojej wiedzy wiem, że w poziomie juniorskim, tak, nie jest to zbyt dobre na początek, bo sam dochodziłem do jakiejś ściany i brakowało mi kolegi, do którego się odwrócę, ej, słuchaj, mam tutaj taki problem, mógłbyś mi tutaj powiedzieć, nie? Więc nie, ja bym raczej odradził pracę zdalną z pozycji juniora, tak, w przyszłości dla każdej osoby.
Mhm. Na pewno na miejscu można się dużo więcej nauczyć, tak?
Tak, można o wiele więcej się nauczyć, będąc w środowisku programistów, czując po prostu takie pozytywne flow, otwartość na inne osoby, chęć nauki, tak. No i ta branża IT tak naprawdę otwiera drzwi, tak jakby więcej możliwości na świat, że można sobie jednak zdecydować, co dalej w życiu będę robił i na pewno nie jest jakby spowalniającym człowieka sektorem. Więc widzę, że to się bardzo rozwija, że trzeba się na bieżąco uczyć, bo jeżeli się nie uczymy, to nas technologia przegoni. Sam byłem tego świadkiem, jak na bootcampie programowania uczyliśmy się o metodach component will mount, a aktualnie teraz w Reakcie tego nie ma, są nowego rodzaju hooki, więc jest bardzo dużo rzeczy do nauki, więc nie wiedziałem, że aż tak dużo trzeba się będzie uczyć, wchodząc w tą branżę, co jest oczywiście pozytywne.
Okej. Już trochę zahaczyłeś o ten temat, ale może zatrzymajmy się na chwilę i jakbyś mógł mi odpowiedzieć, jak zmieniło się twoje życie właśnie pracując jako programista? Czy faktycznie jest tak pięknie, jak wszyscy w koło mówią?
Po części tak jest. Powiem wręcz, że 95% rzeczy jest przyjemnych, tak? A są czasami takie rzeczy, które no, trzeba zrobić, dowieść, troszeczkę jakiegoś stresu, podenerwować się, powalić głową o ścianę, ale jednak mieć satysfakcję z tego, ciężkiego jakby męczenia się tej drogi, która prowadzi nas do rozwiązania problemu, więc 95% pracy jest super, uśmiech na twarzy i w ogóle, ale jest też troszeczkę takich rzeczy, które dają czasami w kość i dają do myślenia, ej, a może by tak wszystko rzucić i pojechać w Bieszczady. O.
<laughs> No tak, wtedy chyba wystarczy się cofnąć do momentu, w którym jeszcze nie byłeś programistą i wtedy znowu zaczynasz doceniać te rzeczy, których wcześniej nie miałeś.
Tak, dokładnie. Jak wcześniej byłem na magazynie, to jak w biurze nam zrobili najnowszą ścianę z wideotapetą i właśnie nam puścili taki magazyn, to ja sobie później spoglądałem w lewo, ej, albo tutaj zaczniesz myśleć i rozwiążesz to zadanie <laughs> dzisiaj, albo wrócisz tam do magazynu, <laughs> więc jest coś takiego motywującego, żeby właśnie cisnąć przed siebie, tak, do przodu, męczyć się z tym nieprzyjemnym, nie wiem, 5% bólem, ale jednak mieć satysfakcję z tego, co robimy.
Mhm. No to w takim razie, jakie miałbyś rady dla osób, które chcą zostać programistami?
No na pewno, żeby nie demotywowały się tym, że takie drobne kroki nie dają od razu natychmiastowego efektu, bo wystarczy, że każdego dnia chociażby 1% swojej wiedzy poszerzymy programistycznej, nauczymy się czegoś nowego, to po roku my będziemy tak naprawdę 360 ponad procent mądrzejsi i lepszymi programistami będziemy, niż startowaliśmy. Więc na pewno radziłbym takim osobom drobne kroczki, systematyczną pracę, żeby się nie poddawać i żeby po prostu działać, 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 a efekt później już przyjdzie z czasem, nie?
Mhm. To od razu mi się przypomniało o tym, co powiedziałeś, że pamiętajmy o tym, że ten procent to jest procent składany, więc nawet więcej niż 365% będzie. <laughs>
<laughs>
Okej, no to wiesz co, to Dominiku, powiedz mi, jeśli miałbyś wybrać jeden pozytywny i negatywny moment w karierze IT, który najbardziej ci zapadł w pamięci, co by to było?
No pozytywny, jak dostałem telefon od swojego menadżera, że tak, Dominik, spotkajmy się na trzecią rozmowę już decydującą, porozmawiajmy o warunkach kontraktu, to był taki moment w moim życiu, że dowiedziałem się, wow, naprawdę da radę, jest w stanie się człowiek przebranżowić, tak, że od stycznia minęło 6 miesięcy, a ja osiągnąłem swój cel. I zobaczyłem, że taki wkład, taki ciężki, duża ilość energii, którą włożyłem w to, moje wszystkie trudy, siedzenie po 12 godzin czasami przed komputerem, jednak doprowadziły mnie do tego miejsca, w którym aktualnie jestem. I aż z tej radości podskoczyłem do góry. No i co? I byłem przez cały dzień po prostu uchachany, tak? No, że udało się to zrobić.
No to w takim razie teraz musimy przejść do negatywnego <laughs> momentu, co by to było?
A negatywny moment to w pierwszych chyba miesiącach mojej pracy, jak zacząłem robić Aplikację, tak? Pisałem pierwszy raz kod, to doszedłem do takiego miejsca, w którym nie umiałem rozwiązać pewnej rzeczy. No i męczyłem się jeden dzień sam jako junior, wstydziłem się zapytać tego po prawej seniora, jak to rozwiązać, bo miałem taką jakby takie poczucie miałem, że o, co to ja nie jestem, skończyłem bootcamp, ja tutaj wiem wszystko, nie? I tak, męczyłem się potem drugi dzień, już 16 godzin i tak wiesz, walę głową o ścianę, mówię, ja tego nie umiem rozwiązać, szukam na internecie, wszystko mi nic nie idzie i kolejnego, drugiego, już w kolejnym następnym dniu, już w połowie dniówki, w końcu się zapytałem tego kolegę po prawej stronie, mówię, ej wiesz co, jestem tutaj trochę chyba za głupi, nie potrafię tego rozwiązać, nie? A on tak popatrzał, spojrzał w mój kod, zaczął coś tam pisać, zastanawiałem się, Boże, on mi tutaj pozmieniał tyle w tym kodzie, mówię, to może nie będzie działać. I pokazał mi Dominik, wiesz co, ty się nie przejmuj tym, że czasami nie potrafisz czegoś zrobić, że zapytaj się od razu mnie, jak to trzeba rozwiązać i ja ci wtedy to pomogę, nie? Więc taki negatywny motyw był, że takie odczucie, przeświadczenie, że nie poradzę sobie z jakimś problemem, z jakimś zadaniem, że nie jestem dobrą osobą, żeby rozwiązać danego rodzaju problem. A to nie chodziło właśnie o mnie jako osobę, tylko o ilość doświadczenia, jakie posiadam. Bo teraz patrząc z perspektywy czasu, to zadanie bym w tym momencie rozwikłał w 3,5 minuty, a wcześniej zajęło mi to właśnie 2,5, więc to są takie negatywne, właśnie nieprzyjemne rzeczy, do których się wspomina i jednak można wyciągnąć jakiegoś rodzaju zawsze wniosek po takich nieprzyjemnych rzeczach, nie?
Mhm. I to też pokazuje, że warto właśnie być stacjonarnie w pracy, bo można zapytać i wtedy człowiek się nauczy i nie będzie tracił czasu na właśnie tego typu problemy, tylko musi przezwyciężyć ten problem obawy o to, że ktoś nie będzie chciał ci pomóc, tak? No bo pewnie też w jakimś sensie o to wspominałeś, albo że pomyśli, że no, nie nadajesz się, tak?
A wręcz przeciwnie, bo teraz już z perspektywy czasu, jak ja już te 2 lata komercyjnie popracowałem, to sam się cieszę, jeżeli jakiś junior się mnie pyta o coś, jak to zrobić, to ja mam taką wewnętrzną satysfakcję, że ja mu mogę pomóc, że mu pomogłem się rozwinąć i sam teraz czuję i zauważam, że jednak warto było się pytać od samego początku. I to, że teraz już 2 lata popracowałem sobie w komercyjnym projekcie, pokazuje mi to, że ja cały czas jestem junior, że cały czas są takie rzeczy, których ja nie wiem, które cały czas muszę się nauczyć i że to, co zacząłem 2,5 roku temu ponad, to jest taka niekończąca się historia i niekończąca się opowieść. Więc cały czas będziemy się zmagać, czy będziemy 40-letnimi doświadczonymi programistami, to cały czas będą takie rzeczy, w którym czegoś nie będziemy umieć i trzeba się będzie zapytać innej osoby, ty słuchaj, ja tego nie wiem, mógłbyś na to spojrzeć i poradź mi, co z tym zrobić, tak?
Tak jest, zgadza się. Okej, no to dobrnęliśmy prawie do końca. Mamy ostatnie pytanie.
O książkę. Jaką książkę byś polecił osobie, która chce wejść w branżę IT albo już jest w tej branży i uważa, że powinna ją przeczytać? Wiem, że przed spotkaniem rozmawialiśmy, że czysty kod byś polecił, ale już mamy na liście, więc może coś innego <laughs> byś nam tutaj polecił.
No to tak, jeżeli chodzi o polecanie książek dla osób chcących wejść w branżę, to powiedziałbym, że ważniejsze jest jednak przerobienie jakiegoś rodzaju kursów niż przeczytanie sucho książki, bo sam czytałem właśnie książkę na przykład JavaScript wzorce projektowe, które
To na początek chyba ciężko.
dokładnie, więc na początek przeczytałem tą książkę i stwierdziłem, że mało dało mi to takiej wartości, którą mogę wykorzystać na swojej drodze. Więc jedyne, co naprawdę mogę rekomendować, to właśnie ten czysty kod, który pokazuje, jak trzeba zacząć myśleć i właśnie w jaki sposób pisać jakby poezję, prozę naszym kodem, żeby każdy nas mógł zrozumieć. Więc raczej, jeżeli chodzi o początek, to książki nie, raczej jakiegoś rodzaju kursy i inne rzeczy. No ale jeżeli coś już bym miał polecić, to właśnie czysty kod, no i ewentualnie jakieś wzorce projektowe czy coś o JavaScriptie.
Okej. To bardzo dziękuję Ci, Dominiku, za dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja się usłyszeć. A tymczasem do usłyszenia.
Także Ci serdecznie dziękuję za podcast i do usłyszenia niebawem.
Dzięki.
Dzięki, na razie.